Zacznę od tego, czy jestem przygotowana do kolejnej rozmowy. Ręcznik jest, kostium jest, klapki są. No to mam wszystko, co mi jest tutaj w tym miejscu potrzebne. To jest właściwie miejsce, w którym można spędzić wakacje, prawda? Pan Kazimierz Wierzbicki okiem właściciela, okiem zarządzającego patrzy, czy wszystko dobrze się tutaj układa.
Jest to miejsce, gdzie faktycznie można przyjechać na wczasy, na dłuższy wypoczynek, bo są miejsca w pokojach gościnnych obok, w domkach kempingowych dookoła. Także bezproblemowo można sobie zaplanować tutaj wakacje, tym bardziej, że największą atrakcją jest basen.
No więc właśnie, szczerze mówiąc, ja wypoczynku bez wody sobie nie wyobrażam i rozumiem wszystkich tych, którzy dzisiaj tutaj chcą się schłodzić, zwłaszcza że te ostatnie tygodnie były bardzo upalne, ale jeśli ktoś za wodą nie przepada, to ma inne możliwości w Koszęcinie, prawda?
Tak, jest dosyć dużo, to są lasy Lubliniec, tarnogórsko-lublinieckie, także są niesamowite powierzchnie tutaj wokół,
No już byliśmy na takiej wycieczce dzisiaj z panem leśniczym i schodzeni jesteśmy, nogi nas bolą.
ale można również na rowerkach. Czyli jest tutaj e, trasa, e, że tak powiem, e, zrobiona przez sześć gmin ościennych, nazywa się Leśnorajza i to jest jakieś bodajże sto trzydzieści jeden kilometrów trasy po lesie.
To jest trasa dla takich zaprawionych już w bojach rowerzystów, czy rodzinnie też można tutaj wypoczywać w ten sposób?
E, można rodzinie, dlatego że można sobie to podzielić na etapy, bezproblemowo, przystanki porobić, także zależy, jak to sobie zaplanuje, nie ma najmniejszego problemu.
Panie Kazimierzu, nie ma sobie co mydlić oczu. Rzeczą, która przyciąga największą liczbę turystów w Koszęcinie, jest zespół pałacowy, siedziba zespołu pieśni i tańca Śląsk, to co oni mają do zaoferowania. Ale wy staracie się przekonywać wszystkich, że nie tylko Śląskiem Koszęcin stoi.
No nie tylko Śląskiem Koszęcin stoi, chociaż sobie nie, nie wchodzimy w paradę, że tak powiem, staramy się wspierać, czyli podejmować jakieś wspólne działania. No, liczymy się z tym, że to, co razem robimy, obojętnie, czy to zespół, czy my, to powoduje wzrost jakiegoś zainteresowania w ogóle Koszęcinem.
Mamy spacery, mamy rowery, mamy basen. Jak jeszcze aktywnie w Koszęcinie można wypoczywać?
No, Nordic Walking na przykład. Są tutaj zawody robione przez, organizowane przez zespół Śląsk i też właśnie po tych trasach, częściowo rowerowych, bezproblemowo, dla każdego coś miłego. To znaczy i trochę piachu na drodze, i gdzieś tam szutrowa nawierzchnia, i typowo leśna.
No to ja teraz popytam tych, którzy korzystają z uroków kompleksu basenowego. Zimno? Bardzo ci zimno?
Ale przecież jest słońce, jest cieplutko.
No ale wyszłam z wody i no i wieje wiatr, no i zimno, no.
No to może trzeba po prostu wskoczyć do wody znowu, może tam jest cieplej.
No wiem, <laughs> cieplej, o wiele cieplej.
Jak wam się tutaj podoba?
Bardzo, Bardzo fajnie.
Ty widzę w kółeczku, to znaczy nie bardzo sobie radzisz jeszcze z pływaniem?
No nie.
Czujesz się w tym kółku bezpiecznie?
Tak.
Powiedzcie mi, jak trzeba się w takim basenie zachowywać, żeby nic złego się nie wydarzyło?
E, trzeba umieć pływać. I trzeba e. z jakimś dorosłym, jak się nie umie pływać.
A czego absolutnie nie wolno robić?
E, przeszkadzać innym w pływaniu i skakać w takich miejscach jak na przykład tam, gdzie e, ludzie pływają sobie.
Życzę wam miłej zabawy, dziękuję bardzo. Pora teraz popytać dorosłych, czy tutaj w Koszęcinie nad basenem się dobrze bawią. Dzień dobry panu. Dzień dobry, jak się pan tutaj bawi?
No ładnie.
Fajne miejsce macie.
Woda czysta, no.
Ja muszę się panu przyznać, że ja nie wiedziałam, że w Koszęcinie jest taki basen wspaniały.
A czemu pani nie wiedziała?
No właśnie, sama nie wiem, dlaczego nie wiedziałam, ale teraz już wiem.
Przecież to niedaleko jest do Katowic.
Pan tutaj na wakacje, czy pan tu mieszka?
Nie, miejscowy. Miejscowy. Ochłodzi się trochę przed tym upałem.
Ale bezpiecznie, bez alkoholu nad wodą.
Oczywiście. Alkohol to, a woda to jest... Nie idą w parze.
Miłej zabawy w takim razie, dziękuję bardzo. Idziemy pytać dalej. O, jak nam cudnie wiaterek teraz zawiał. Troszkę chłodu, troszkę wiaterku. Dzień dobry pani. Jak się spędza czas w Koszęcinie?
Bardzo miło.
Nad wodą, prawda? W taką pogodę najlepiej.
Oczywiście. <laughs> Nie ma, nie ma jak nad wodą.
To fajne miejsce. To fajne miejsce bardzo.
<laughs> No piękne, przepiękne w naturalnym otoczeniu.
Przyjechała pani skądś czy miejscowa?
Z Siemianowic Śląskich.
Ale to tak weekendowo czy wakacyjnie już?
Tak bardzo często, nie? Taki, no, przedłużony weekend. <laughs> Ale to dopiero początek.
A młody człowiek coś naburmuszony trochę. Dlaczego?
E, nie, nie jestem naburmuszony, fajnie tu jest i cieszę, że, że tu przyjechałem.
To takie, takie wakacje krótkie, co?
No.
Plecy cię bolą? Co się stało? Słonko spiekło?
No.
No, to trzeba uważać, trzeba się smarować. Miłej zabawy życzę.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Spacery, rowery, las, borówki, rosiczka, no i oczywiście woda. Ja sobie nie podaruję. Za momencik też skorzystam z cudownej, błękitnej, orzeźwiającej kąpieli.
Radio Katowice.